Ale wysoko.
Właśnie, właśnie widzę. Dawaj, idziemy ten miksturkę wypić. Ty leci gdzieś. A jest. Wylądował tu za kamieniem chyba.
Ta, biegnie.
Czekaj, zadam mu obrażenia tylko z powietrza.
No to chodź.
Kogo trafię jeszcze? Raz. Muszę 3 razy chyba. Brakło staminy. No, patrz, mędę. No menda. Zrobiłem. Teraz ty zrób. Ty, leci ktoś tu jeszcze.
Widzę go.
Mam bazukę. Nie dostał. Bo z uderzenia roju też chyba trzeba coś.
Leży. O, zlikwiduj graczy w ciągu 25 sekund zrobiłem.
Na raz. <laughs> Nice. Chodź, idziemy. Napić się. Był jeszcze quest, że 2 razy co mecz to zrobić.
A, to ja tego nie miałem, no.
Znaczy ja już to zrobiłem ostatnio jakoś grałem przedwczoraj.
Tak, ale też pamiętam, że raz robiłeś wcześniej, bo było chyba podobne zadanie czy coś.
To nie było tego. <laughs>
To mi nie zaliczało, jak zrobiłeś.
A. Tu jest zielona pompka, jakbyś chciał. Niebieska pompka, jakbyś chciał. Karabin z celownikiem, jakbyś chciał. Panie, ile dobroci.
Zadaj obrażenia graczom przy użyciu dowolnej broni.
Gdzie te NPC?
To jest jeden.
Tu jest drugi.
Megazord nadchodzi.
Trzeba by było się może nim zainteresować. Ty, tu coś leci, pa.
Tam
To on?
było możliwe, bo tam było też zadanie, że bądź świadkiem przybycia Megazorda.
To dawaj, lecimy za nim.
O, jest muza z Power Rangers.
Tak. Ktoś tam wskoczył chyba.
O, i zadanie się zrobiło. Megazord gotowy pogadać z Zordonem.
Może zdążymy przed innymi. Chociaż cholera wie, wylądował jakoś tak.
Troszkę daleko.
Niech moc będzie z nami.
Odwiedź kwaterę i coś tam w jednym meczu.
Zgadza się, było coś takiego, ale nie pamiętam co.
To jeszcze te coś tam musimy. <laughs> Jest Megazord.
<laughs> Ta, nikogo chyba nie ma. Ale kurwa wielki. Dawaj, dawaj.
Cześć Zordon. Jedziemy.
Jedziemy.
<laughs> Szkoda, że Rangera zdjąłem.
<laughs>
O, Rita.
Bijemy się.
Ja strzelam z rakietek jakiś.
Dobra.
Nice. Dawaj go mieczem.
Ktoś do nas strzela.
Gdzie?
Strzały jakieś. Tu na górce gdzieś.
Ta, widzę. Czemu pomagacie Ricie? A może oni strzelają w tego robala?
<laughs> Dawaj, jak spierdalają. <laughs>
Gdzie jest ten robal? Czemu nie bijemy robala?
Tu na dole.
Ale to jest typ.
Nie wiem.
Potwora bijmy. Czemu ja mu nic nie robię?
A.
O, teraz mu trochę zrobiłem.
Dawaj gnoja.
Daję ile mogę. Jakieś zadanie mi się robi. Zniknął.
Strzelają do nas.
Dawaj potwora tam. Ja co strzelę do nich tam do tyłu. Chociaż nie wiem, czy oni strzelają do nas, czy do Megazorda.
Mamy połowę HP.
To zaraz będzie po potworze. I po potworze.
Leży.
Końcowy cios mu rób. Nice.
Fatality. Teraz tych gnojów.
Tak, bo strzelają do nas.
Tam. Tu coś.
<laughs> Jak odleciał.
<laughs>
To chyba nie było do nikogo.
Power Ranger jest czerwony. Tam, przed nami.
Widzę. Puściłem namierzaną, kierowaną. To znaczy. Dostał, ale przeżył.
Leży.
Nice. Na górze. Prawo.
Dostał 45. Nie widzę ich.
Ja też przez te wybuchy. Puściłem kierowaną, nic nie widziałem. Za nami coś strzela.
Za nami gdzie?
No nie wiem. O, tu.
A. 90 minus. Mamy mało HP chyba. Do bunkra wleźli.
Na dole, na dole, na dole. Dostali.
90 biało, biało. Leży.
Nice.
Nawet zlikwidowany. Nie mogę wejść tu. Stromo.
Jesteśmy na hita chyba.
Może... Co już? Koniec? Te, tu chyba coś będzie. Nasze kapsuły.
W ogóle my tych na B nie otworzyliśmy.
Tak.
Czekaj, gdzie jest moja? Nie widzę mojej kapsuły.
A masz A?
Tam. A, jest 200 metrów stąd.
A, widzę. Ty, zajebiście się tym bawiłem.
No, trzeba to powtórzyć, bo już będziemy wiedzieć, co się dzieje bardziej.
Tak. Ty, co tam w krzaku jest?
No moja kapsuła.
Twoja kapsuła? A, dobra.
Mówię, co, kto to strzela w to?
Strzelam. <laughs>
O, szniperka! I zebrałem. Ogólnie...
Dobra, co? Trzeba jakoś tak powoli.
Tu ktoś jest.
Czekaj.
Idzie w tą stronę.
Czekaj. Nie, chuj podskoczył. Dobra. Miałem zadać obrażenia ileś, ale nie wiem ile.
Tam się leją na tym. O, dostał headshota!
No to widzisz go gdzieś, bo ja go nie widzę.
Tam dwóch siedzi na górze.
A, u góry tam.
Dalej, dalej. Dostał jeden headshota, ale to 180.
Ty, zlikwidował go ktoś tam.
O, nasz samochód.
Tam jest jeszcze ktoś.
Nasz samochód jeszcze tu jest.
To ten, nie? No. Masz rakiety?
Okej, patrzę. Tylko tak główki ładnie wystawiają. Mam dwie.
Bunkier postawili. Spadamy. No dobrze, fajnie było. Idziemy może po tą kapsułę tam. Patrz, samochodzik na nas poczekał.
Przeżył to wszystko, co się działo.
Ja myślałem, że tylko mieczem mogę, a mogłem jeszcze rakietkami strzelać.
Ja miałem dwie różne rakietki, takie zwykłe i takie, co kierowałem po prostu. Nią.
To pod nami jest coś, bierzemy to. Gość widzę.
Biegają tam.
Ty, te biegają. Dawaj, dawaj. A jesteś.
O kurde.
Uj.
<laughs> Kurde, mi siadłem. Jedź.
Otwórz to. Gość! Nad nami.
Nad nami. No czemu to się nie sprawia? Nie wiem, co tu jest.
Zaraz zeskoczy.
Nie widzę nic ciekawego. Czyjaś kapsuła spadła.
Tak. Wjadę na most.
Bo ostatnio na miniganie to się zawiodłem, jak miałem.
Ty, tu się gdzieś strzelają. Tylko nie mamy paliwa. Ty, strzela. Skąd? A widzę. Wysiadka. Czekaj.
Ja się rozglądam za kolegą. Jest tu gdzieś.
O, zrobiłem chyba.
A to bot. Ty jakiś nalot!
Uj. Wiej, wiej.
Jestem za, jestem za.
Ja temu botu przywaliłem.
Ja tam właśnie tego niebieskiego rangera zahaczyłem. Myślałem, że to typ. Też za nami pewnie przybiegną, bo widziałem, że oni biegną, tych, co tam zaczepiliśmy wcześniej.
Chodź, może gdzieś ten autko jakieś znajdziemy. Chociaż tam jest stacja, tam mogą być auta. Może tam się przejdźmy. Ty, tu jest chyba gościu. Taki czarny strój widziałem.
Jest, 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 biega tam.
A ja czekaj, wezmę Rangera do nas. Do teamu.
O, strzela do mnie.
O, strzela do niego.
On do mnie strzela.
Ty...
To chyba dwóch.
Mocno oberwał.
Fuck. Dostał?
Leży.
Przetrwaj, zatrudniony Power Ranger póki nie zostanie 25 graczy. Ty, czy to jest pistolet Power Rangersów?
A nie wiem.
Tak. Zbierz ostrze miotacze w różnych meczach. Ty, podnieś sobie to.
Idę. Masz to?
Tak. Będę chciał to przetestować.
Masz rakietki jakieś podniosłeś?
Tak. Kroki.
To bot nasz chyba. Gdzieś respa widziałem. Idziemy do strefy. Ty, zostało 6 osób. To już na spokojnie trzeba teraz. Czekaj. Mój znacznik odhaczę. Idziemy na górę. Leci ktoś nad nami.
Tak. To są ci, co ich zaczepialiśmy. Bo widzę tego z Dragon Balla typa. To do nas już?
Biały dostał mocno.
Dostał, po tarczy ma już.
Snajper ma, snajper. O, wsiadać.
Biały nie ma tarczy.
Dawaj, wysiadamy zaraz.
Nice.
Leży.
Gdzie jest biały? Leży.
Nice.
O, złotą snajpę miał. I koronę.
Korony.
Oj. Oznaczyła nas flara. Skąd oni to wystrzelili? Gdzieś pewnie od tego bunkra.
O, mityczny rewolwer. Tu jest fioletowy, jakbyś chciał. Trzeba wsiadać.
Idę.
Gdzieś tu medalion jest.
Są tam. Poleciał na młocie.
A, młotem, młotem, ta. Jedziemy do strefy. Jak coś strzelaj do nich, żeby nas nie dogonili.
Właśnie przeładowuję sobie, żeby... A to zostali oni i jedynka gdzieś jeszcze.
Ta. Może tu za kamieniem się schowamy. Tu jest za kamieniem coś. Chyba. Tak mi się wydawało. Tam, tam, tam.
Widzę.
2 razy po 30. To jest dwójka.
Zlikwidowali jedynkę.
W burzy się zgubił.
Na dole. Góra.
Widzę, widzę. Moxie po tarczy. Na młocie dostał raz.
To nie widzę go.
Pod chatką tutaj gdzieś, pod kamieniami. Na dachu.
Musimy jechać do strefy. Jedźmy.
Idą.
No, a tu musimy jakoś.
Tak. Jest na wzgórzu.
30 biały. 52 biały. Ma zbitą tarczę. Nie widzę ich. Strefa, chodź, chodź.
Żeby tu nie wyszli. Chyba wyszli akurat.
Widzę drzewo. 30.
Moxie 90.
30 znowu.
Tak.
Biało, biało. Ten ostatni biało. Jest, leży.
Biała ma?
Biało.
Leży.
Nice. Ale łatwo. <laughs>
Nice. Jeszcze mieliśmy side questa z Megazordem.
Kurde. Pierwszy mecz od razu. Panie, 12 fragów. Czego chcieć więcej?